Adrianna Eisenbach z backslash Królowych Życia backslash całuje się z młodszym trzydzieści lat partnerem na wakacjach w Egipcie, zdjęcia. Program Królowe Życia okazał się przepustką do kariery nie tylko dla Dagmary Kaźmierskiej. Swoje pięć minut jak cytrynę wyciska również pięćdziesiąttrzyletnia Adrianna Eisenbach, która zaskarbiła sobie zainteresowanie widzów nie tylko dzięki osobowości, ale również kontrowersyjnemu wizerunkowi. Zobacz, Adrianna z Królowych Życia pokazała, jak może wyglądać jej dziecko z młodszym o trzydzieści lat partnerem. Robić, czy nie robić, foto. Celebrytka nie pojawia się już w programie, ale robi wszystko, aby widzowie wciąż o niej pamiętali. Znana ze swoich tatuaży kobieta związała się za trzydzieści lat młodszym Dawidem, czym również wzbudziła niemałe emocje. Adrianna pielęgnuje związek również na Instagramie, zamieszczając coraz to odważniejsze zdjęcia. Zobacz też, Adrianna Eisenbach z Królowych Życia o życiu z młodszym o trzydzieści lat ukochanym, my z tym problemu nie mamy, ale inni tak. Różnica wieku, dzieląca ukochanych, elektryzuje media. Sama zainteresowana zapewnia, że dla niej nie ma ona żadnego znaczenia. Widzi w niej same plusy, co więcej. Dostała już nawet błogosławieństwo mamy dwudziestotrzyletniego Dawida. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zakochani uciekli przed polskimi mrozami do Egiptu, gdzie odpoczywają przed świętami Bożego Narodzenia. Adrianna pochwaliła się kilkoma zdjęciami z Dawidem, na których całują się i przytulają, pluskając się w Morzu Czerwonym. Z okazji zbliżających się świąt, Adrianna wybrała na kąpiel specjalne mikołajkowe bikini. Przy okazji królowa życia podzieliła się z fanami kilkoma głębokimi przemyśleniami. Przecinek cieszmy i kochajmy się tak mocno i szybko jak możemy. Nigdy tego nie wiemy, kiedy przyjdzie czas pożegnania. Uczmy się od innych radości i łapmy ją garściami. Bo tymi wspomnieniami smutek wypełnimy pozytywnymi myślami. Pozdrawiamy i na święta Bożego Narodzenia życzenia składamy. Dużo miłości, radości i zdrowia. Odpoczywajcie i się pysznymi potrawami objadajcie, czytamy na Instagramie celebrytki. Nie przejmująca się opiniami innych Adrianna postanowiła jednak wyłączyć opcję komentowania posta.